Siemaneczko w kolejnym odcinku. Słuchajcie, jako że w tym tygodniu nie było żadnego update'u, e, to musimy sobie sami coś wymyślić i tak jak Wam obiecałem na ostatnim odcinku, tak i teraz e, otworzymy sobie kolejnego Titanica. Ja wiem, jaki to jest Titanic, e, no nie wiem oczywiście, czy jest to wersja zwykła, czy może Rainbow Shiny, albo w ogóle połączenie Rainbow Shiny, więc za chwilkę sobie sprawdzimy. Ostatnio otwieraliśmy na moim drugim koncie, teraz otworzymy na koncie głównym. E, pamiętajcie, zapraszam do mojego klanu, jeżeli chcecie dojść, koniecznie, póki mam jeszcze kilka miejsc wolnych, e, piszcie w komentarzu swoje e, nazwy, żeby mógł Was dodawać. Tak wyglądają na moim głównym koncie moje huge. E, troszkę ich się uzbierało, e, troszkę gemów jeszcze mamy, więc przy tych cenach e, huge, jakie są teraz po trzydzieści, trzydzieści parę M, e, tak naprawdę możemy sobie ich jeszcze ze dwadzieścia dokupić, ale skupmy się, słuchajcie, głównie e, na Titanicu. Ja szybciutko już wpisuję kod e, i za chwilę patrzymy razem, jaka wersja e, Titanica nam poleci. Dobra, słuchajcie, już nam się powoli tu powinno otwierać. Dobra, leci jajeczko, myślałem, że coś się nam zamuliło. Zobaczymy, jaka to będzie wersja, jaki to będzie numer. Myślę, że numer będzie dość wysoki, bo długo, długo na niego czekałem. A co do wersji, słuchajcie, o, ale to jajko jest ogromne. No niestety wersja jest też podstawowa. Mamy Titanic naszego delfina. E, także mamy jednego, słuchajcie, Titanica na tym koncie, jednego Titanica na naszym drugim koncie, e, więc te Titaniki zostaną z nami. Numer osiemset pięćdziesiąt dziewięć, więc nie jest to rewelacyjny jakiś niski numer. E, niestety Titanic jest w wersji mega podstawowej. E, znowu jest już to chyba piąty, którego razem otwieraliśmy. Zaraz spróbujemy sobie go e, odblokować. Widzę, że już jakieś tam trady nam się szykują. E, dobra, czekajcie, zrzucimy sobie jakiegoś pecika, e, na przykład tego, a nie tak, tak. Dobra, i słuchajcie, wyciągniemy jednego pecika, wrzucimy sobie, zobaczymy, jak nam ten Titanic wygląda, usiądziemy sobie na nim, może będzie lepiej widać. E, standardowo siedzimy, standardowo e, nic nadzwyczajnego, nic takiego e, wyjątkowego w nim nie ma, ale mamy kolejnego Titanica z naszą nazwą, e, kolejny numer, nie wiem, czy tutaj jakieś nam się oferty szykują, czy to raczej, e, raczej tylko bardziej popatrzeć e, chcą. E, z ciekawości możemy zobaczyć, co nam się tutaj e, pokaże. Nie, nie chcą tego. E, także za sekundkę myślę, że w końcu otworzymy sobie kilka, e, że możemy sobie otworzyć, słuchajcie, kilka e, jakichś eventowych jajek. Szybko polecę sobie e, kupić. Zobaczymy tutaj ktoś nam max rankingu, czy, czy on nam zechce coś zaoferować, czy raczej nie. E, także słuchajcie, no nie było teraz e, update'u, czekamy na kolejny update. E, Jest Titanic kolejny, niestety zwykły, znowu w kolejnej podstawowej wersji. E, Pamiętajcie, żebyście dochodzili do klanu, póki te miejsca są.
E, zaraz zobaczymy tutaj, czy coś tam pokaże, czy nie pokaże Titaniki. E, także słuchajcie, ja lecę kupić kilka eventowych jajek, żeby coś się jeszcze działo, żebyśmy mogli coś jeszcze sobie ogarnąć. E, dobra, nie mamy na to czasu. Ja na chwilkę pauzuję, lecę szybko, oblecę serwery, kupimy jajeczka i zaraz zobaczymy, e, co nam tutaj jeszcze ciekawego poleci. Dobra, słuchajcie, mamy tutaj z grubsza ogarnięte, e, kilka jajek kupionych, ale nim jajka, jeszcze zobaczymy jedną rzecz. Chciałem zobaczyć, e, dlatego dokupiłem specjalnie Daycare slota nowego. Ile z ciekawości możemy dostawać dziennie, słuchajcie, za na przykład takiego Titanica. E, to jest dwa i pół miliona, jak damy na cztery dni, prawie cztery miliony, jak damy na dwanaście dni, jak blokujemy go na miesiąc, to jest tylko pięć milionów na dzień, e, więc nie jest jakaś rewelacyjna kwota, bo, e, tak naprawdę za, e, podstawowe, słuchajcie, huge mam po milionie, więc myślę, że to się, e, nie opłaca aż tak blokować, więc na razie tutaj nic nie będziemy robić. Odpalimy sobie jeszcze Daycare'a, bo wrzuciłem sobie tutaj pety. E, milion, o słuchajcie, jeszcze tyle to nigdy nie miałem. E, mamy milion gemów z Daycare'a, więc naprawdę jest, e, mega dużo. E, wrzucimy te pety sobie z powrotem. E, te nie te, dobra, słuchajcie, czekajcie, bo muszę tutaj coś, e, poogarniać, bo tutaj jakaś inna ten. Dobra, to pójdziemy na normalny serwer, tam będzie normalnie, e, ale nim sobie to jeszcze wszystko ogarniemy, oczywiście słuchajcie, łapka w górę za kolejnego Titanica, subskrypcja z dzwoneczkiem, bądźcie na bieżąco, wpadajcie do mojego klanu, jak chcecie dojść do mojego klanu, e, zapraszam serdecznie, e, wszystkich, póki są miejsca, wbijajcie na Discorda, e, i słuchajcie, lecimy z openingiem, na pewno jeden huge poleci, bo mamy sto procent huge e, jajko. Wziąłem kilka różnych, e, jajek na spróbowanie, zaczniemy sobie od tego jajeczka, e, zobaczymy, czy poleci nam chociaż jakiś, e, huge do kompletu, czy nie. Troszkę tych gemów nam poszło, e, bo ponad sześćset milionów. E, dobra, mamy pierwszego pecika, pierwszy, e, ekskluzyw nam, słuchajcie, poleciał. E, lecimy z drugim jajkiem, polecimy też z jajkiem, e, ze SpongeBoba, jeszcze ani jednego nie otwierałem, bardzo mi się te jajka podobają, te huge, Titaniki w ogóle. E, też mamy kolejnego ekskluzywa, jeszcze nam kilka poleci, więc na spokojnie. E, odpieramy teraz sobie SpongeBoba, bo się nie mogę go naprawdę mega doczekać. Fajnie jakby poleciał jakiś huge mega z tego jajka, ale, e, niestety nie teraz. Teraz nam leci, e, tylko ślimaczek, nawet nie patrzyłem, który pecik, e, jest lepszy, który gorszy tych ekskluzywów. E, słuchajcie, ten mamy dziewięćdziesiąt pięć procent, więc ten jest najlepszy. E, ten na dziewięćdziesiąt procent to mamy powiedzmy jako drugi, tutaj tak samo. E, oczywiście te jajka są dużo droższe, więc tutaj i tak, i tak nam się nie zwraca. Otworzymy sobie teraz trzy jajeczka naraz i zaraz lecimy, słuchajcie, ze stuprocentowym, e, huge'em i coś nam, słuchajcie, kręci, mamy, e, coś nam odda, mamy chociażby huge'a na pewno. E, myślę, że Titanica to aż takiego farta nie mamy, ale leci nam huge, e, Sad Dog, także chociaż nam poleciał jeden huge, e, w końcu jakiś huge nam poleciał, słuchajcie. E, Sad Dog tak naprawdę zaraz zobaczymy, to jest, e, to jest ten mniej tańszy, e, łatwiejszy do zdobycia, ale słuchajcie, to i tak jest sto czterdzieści dwa miliony, jeżeli faktycznie jest taki rap.
Także słuchajcie, sto czterdzieści dwa miliony, nieco ponad trzy i pół tysiąca, więc nie ma ich tak super, e, dużo, więc fajnie, że w ogóle, e, udało nam się go zdobyć. Więc oprócz Titanica mamy, słuchajcie, też Huge'a. E, ciekawe, ile taki na przykład porównania dla takiego Huge, e, ile taki Sad Dog, e, może nam, e, być warty. Wiemy, że Titanic nie jest tak super dużo. E, tu mamy, słuchajcie, siedemset pięćdziesiąt ka, więc ja myślę, że kupię troszkę tańszego Huge'a, za którego będę miał milion dziennie, e, bo te Huge, które mam tutaj, słuchajcie, nam dają milion aż dziennie. Ale słuchajcie, e, w końcu mamy to, na co najbardziej czekamy, czyli stuprocentowy huge, no jakaś mała, e, szansa na Titanica też. Otwieramy sobie jajeczko, e, zobaczymy, co nam tutaj poleci. Leci nam niestety, e, huge i niestety jest to jeden z tańszych, e, huge, ale mamy, słuchajcie, dwa huge, Sad Dog, e, też nam poleciał, więc tutaj, e, tamto na pewno było na plus. W całości opening standardowo jest na minus trzydzieści sześć milionów, kosztuje tylko to. Za jajko zapłaciłem nieco ponad trzysta milionów. Mamy Titanica numer osiemset pięćdziesiąt dziewięć, myślę, że na razie sobie on zostanie z nami, będziemy go tutaj trochę, e, boostować. Pamiętajcie, wpadajcie do klanu, moje masterki, e, na tą chwilę wyglądają tak, więc jest ok, jest fajnie. E, niedużo brakuje nam tutaj wszystkiego do fulli. E, ja będę leciał, słuchajcie, e, dalej czekamy na jakiegoś update'a. E, postaram się odcinki wrzucać co maksymalnie dwa dni, gdzieś tam bardzo sporadycznie, co trzy dni wpadajcie do klanu. E, zapraszam serdecznie oczywiście na Discorda, żebyśmy mogli razem pogadać. Póki co dzięki bardzo i do następnego, cześć.